Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku SkidStrom. Jest po prostu mega gierka. No i ogólnie na sam początek otwórzmy sobie skrzyneczkę. Oczywiście 240 końców, dwa diaksy, no oczywiście tam jakieś punkciki do ulepszenia, ale czemu tylko do tego auta? Jak najbardziej. Otwórzmy sobie jeszcze tą, chociaż nie otworzymy, ale nieważne. Trudno, na razie nie będziemy otwierać. Chociaż w sumie, słuchajcie, otwórzmy sobie ją za 10 diamantów. No i mamy kolorek, mamy dosyć dużo kolorków. I w sumie sobie zmieńmy ten kolorek, bo skoro mamy, słuchajcie, pink, no w sumie nie chce mi się, słuchajcie, zakładać pinku, ponieważ to moim zdaniem autko lepiej wygląda właśnie bez pinku. No i my zagrajmy sobie oczywiście kolejną arenkę z graniem mapki. No i mamy tutaj oczywiście wibrację, która nam mówi o tym, że za chwilę zacznie się wyścig. Słuchajcie, przyspieszmy to. No i startujemy. No i wystartowaliśmy już. Słuchajcie, jedźmy. Ogólnie myślę, że Wam się odcinki spodobają, ponieważ ograniczyłem nieco lagi i myślę, że będzie mega. No i troszkę przyspieszyliśmy. Tutaj zrobimy pięknego drifta. No i jedziemy dalej. Zrobiliśmy. Jedziemy. No i pięknie. Jedźmy w sumie. Tutaj troszkę nam prędkość ogranicza to, więc jak najbardziej zróbmy drift. Ojej, tutaj nas zatrzymało, nie wiem czemu, ale ogólnie też dowiedziałem się, że czym więcej właśnie driftujemy w tej grze, tym więcej dostajemy boosta. Czyli wiecie, o co mi chodzi, o nitro właśnie mi chodzi, więc tym więcej dostajemy nitro. No i ogólnie właściwie jesteśmy nieco na drugiej pozycji, co trochę mnie martwi. No ale cóż, oczywiście miał lepszy auto. No i właśnie drugie miejsce. Możemy bonus sobie, ale my oczywiście nie chcemy bonusu żadnego.
No, więc ogólnie mega fajna gierka, tak jak już na samym początku mówiłem. No i cóż, zagrajmy sobie jeszcze jedną. O, proszę bardzo, zdobyliśmy bodajże nowe auta. No i sobie zróbmy. I tutaj mamy właśnie auta. 200, ale słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, bo powinniśmy już go mieć, a tak naprawdę go nie mamy. Niestety, nie wiem czemu, ale nieważne. No dobrze, słuchajcie. A właśnie, tutaj mamy, słuchajcie. Mamy tutaj auto, które możemy sobie zebrać. No i oczywiście mamy same punkty, opony. No i teraz już powinniśmy mieć dokładnie tak. Kupmy sobie auto. Myślę, że tym będziemy jeździć, bo jak najbardziej fajniej wygląda niż ostatnie. No i oczywiście klikamy OK. No i możemy troszkę zupgrade'ować. No i w sumie jak najbardziej zupgrade'ujmy. Mamy piąty już level, możemy sobie skrzynkę otworzyć. I mamy punkty jakieś byle jakie, ale nieważne. No i zbierzmy sobie właśnie do turbo. No i ogólnie, słuchajcie, wycofmy sobie, zaznaczmy, że nim będziemy jeździć. Zobaczcie, jakie on może mieć fajne właśnie malowania różne. Moim zdaniem są mega. No i dobra, słuchajcie, mamy go zaznaczone. Tutaj mamy, a słuchajcie, mamy tutaj różne kolory właśnie, ale oczywiście to jest jak zwykle, no za właśnie, jak, tak jakby, czyli no gemy. Ja będę je nazywał gemami i ogólnie, słuchajcie, zacznijmy wyścig. Ogólnie teraz zauważyłem, że coraz mniej gram z botami, tylko właśnie gramy z różnymi osobami. I ja akurat nie lubię, słuchajcie, tej mapki, no ale cóż zrobić. Jedźmy na tą mapkę. Mamy dosyć nowsze auta, więc powinniśmy być tutaj jak najbardziej do przodu. Chociaż z tego co widzę, nie jesteśmy jakoś mega do przodu, ponieważ na samym początku już nas bardzo dużo osób wyprzedziło. Ja tej mapki akurat nie lubię zbytnio, ponieważ ciężko właśnie cały czas trzeba klikać do driftu, a to w sumie nie jest zbytnio fajne. No i jesteśmy na drugim akurat, na drugiej pozycji. Mapka jest dosyć również krótka. Ciężko też opanować tutaj auta, więc w sumie nie jest jakaś mega ultra spoko.
Więc jak najbardziej nie jest jakaś mega, mega, mega. To jak widzicie, nas dogania, nie wiem czemu, ale nas dogania. No nie, słuchajcie, zblokowałem się przez typka. Oczywiście zajmiemy trzecie miejsce, ponieważ jesteśmy na razie trzeci, a nie zapowiada się na to, żebyśmy byli jakkolwiek do przodu, a na razie jakoś jesteśmy strasznie do tyłu. Mimo że używam nitro i właśnie wjechałem w ślepą uliczkę. To też jest dosyć słabe, ale nieważne, słuchajcie, kończymy wyścig jako trzeci. Jesteśmy trzeci, więc naprawdę słabo. Minuta 14, czyli o 3 sekundy gorzej mieliśmy. Więc no po prostu będziemy musieli jeszcze to auto dosyć właśnie ładnie stuningować. No i cóż. To właściwie by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film... Oj, przepraszam was za... Przepraszam was, zapomniałem wyłączyć reklamy. Ogólnie, albo włączyć tryb samolotowy, ale nieważne ogólnie. Tutaj możemy sobie zupgrade'ować to auto, mimo że ja na razie nie chcę, ponieważ ja mam właśnie swój... właśnie swojego range'a. Tak właściwie on się nazywa, range. Nic tutaj właściwie nie możemy ulepszyć, więc w sumie słabo, ale ogólnie to jak najbardziej fajnie. Może sobie otwórzmy jeszcze jedną skrzyneczkę. Na koniec odcinka 41 trochę, no i oczywiście nowy kolorek, z tego się naprawdę bardzo cieszę. No i ogólnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapie w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.